No widzowie, z tej strony Rakocyk i dzisiaj rozpakowanie myszki, którą odpakujemy na Hama. Tak, dokładnie, odpakujemy ją na Hama, bo nazywa się Hama, więc yy, mamy, więc mamy fajny unboxing. Dzisiaj top trzy gadżety do pięćdziesięciu złotych z Action. Dobra, nie wiem, jak się do tego zabrać, ale moja myszka jest przewodowa. Dlatego bardzo mnie ograniczało. No i proszę bardzo, nie ma baterii, ale dongiel jest. Dongiel, proszę bardzo. Taki dongielek. Coś w nim szeleści, no ale no czego się spodziewać po dwudziestu trzech zł-, po dwudziestu trzech złotych, tak? Bo ta myszka kosztuje dwadzieścia trzy złote. Niestety nie mam baterii, więc nie przetestujemy, ale kurde, no klika ładnie. Ładnie klika, no dość. W porównaniu z myszką Logitech. Ładnie, obydwie ładnie klikają, tylko ta bardziej mi pasuje, bo jest taka większa trochę i mi się bardziej do nie układają na tej. Chociaż ta też jest bardzo fajna. No to nic, lecimy do kolejnego gadżetu. Siemano, mamy tutaj jeszcze kolejny gadżet, to jest... To są słuchawki. Kosztują czterdzieści dziewięć złotych, bodajże czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. No, jako okolice. Yy, grają do siedmiu godzin, z czego można odczytać na opakowaniu. Jedną godzinę się ładują. Są wodoodporne oczywiście, w chińskich rzeczach to za niedługo będzie już standard. Yy, I P X pięć to jest standard. No i od razu jak je rozpakujemy, to od razu są gotowe do użycia. Zobaczymy oczywiście. No i słuchaweczki są takie fajne, bo one się tutaj za ucho łapią, więc nie będą nam wypadały. I bardzo mi się w nich to podoba, bo te pchełki tak mi wypadają z uszu, że to jest niesamowite po prostu. Dobrze, już tego nie będziemy na chama odpakowywać. Zróbmy to trochę bardziej po ludzku. Przecież sam nie wiem, jak to rozpakować. Zróbmy tak. Aha. Kurde, no. To jest takie do zastanowienia nam to trochę daje. Co teraz robię, ale oczywiście, oczywiście tak musi być. No i lecimy dalej z odpakowywaniem. Kurde, strasznie to ciężko idzie, wezmę nożyczki.
Bardzo fajnie się zamyka, co od razu mogę powiedzieć. Mamy gąbeczki, w sensie no te y, dokładeczki, które możemy sobie zmieniać. Oczywiście te, co się wkłada do uszu. I bardzo to jest dobre, bo jak ktoś ma mniejsze uszy, no to użyje mniejszych. A ten, kto ma większe, użyje większych. No i proszę bardzo, pierwsza słuchawka. Zobaczymy zaraz, jak leży. No i w sumie, kurde, jakość wykonania. Taka dość, dość. Spoko, no. Spodziewałem się, że to będzie trochę bardziej trwałe, no ale widzicie co, jak to wygląda. Oczywiście słuchaweczki wyglądają tak. Bardzo ładne, dosyć estetyczne. Widzę, że chyba mikrofony tu są. Więc bardzo fajnie, albo jeden mikrofon na jedną słuchawkę, albo na, na dwie słuchawki. Ło! Tego mi zawsze brakowało w gadżetach z chińskiego. U S B typ C. U S B typu C oczywiście. Najlepiej mieć U S B C, bo teraz w telefonach to jest standard. Naprawdę, to, to się już należy szacunek, nie? Z góry. No, opakowanie samo też jest bardzo spoko. Bardzo ładnie wykonane. Podoba mi się. No i ogólnie no to zobaczymy, jak w nim wyglądają słuchawki. Oczywiście się od razu załączyły do ładowania. No i ładnie się obydwie ładują, jak widzicie. Bardzo fajne to pudełeczko ogólnie jest, bardzo mi się podoba. Tutaj ma stopień naładowania powerba-, tego powerbanczka małego. I powiem szczerze, bardzo fajny gadżet. Niech się to trochę podładuje i za chwilę to przetestujemy. A teraz tymczasem idziemy do kolejnego gadżetu. No i lecimy z kolejnym gadżetem. Yy, to jest kabel H D M I. Co możemy się dowiedzieć z opakowania? cztery K. Yy, więc bardzo dobrze, bo mi jest bardzo potrzebne. H D M I High Speed with Ethernet Full H D sto, tysiąc osiemdziesiąt p szesnaście gigabajtów na sekundę. I kabel ma trzy metry, więc jest to bardzo spoko sprawa. Oczywiście pierwsze, co mi się rzuca w oczy, nie ma zaślepek, więc Jest on w oplocie. I to było priorytetem, bo mam taki kabel H D M I, który jest grubszy, nie ma oplotu, yy, trzeba go ustawiać, żeby kurde dobrze działał, więc no taki H D, K D, taki kabel to mi się bardzo przyda, więc spoko. Dobra, jeszcze sprawdzimy te trzy metry na oko. Trzyma. Ale raczej będzie mieć, bo widzę, że taki dość zwinięty jest. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, yy, jak wam się podoba ta seria, bo mi się wydaje, że dosyć taka fajna. O kurde. No ładnie. No. Będą trzy metry, będą. Kurde. Miałem wziąć pięciometrowy, ale stwierdziłem, że chyba szaleć nie będę. Mogłem wziąć jeszcze mniejszy kabel, bo były takie metrowe, ale po co mi metr? A chcę mieć trzy metry po prostu, żeby to miało ręce i nogi. O, przepraszam, skręciłem kadrem. Nieładnie. Piesek. No. No i powiem szczerze, kurde, kabel robi wrażenie. Normalnie jest trzy metry. Bardzo fajnie. Dobra, my sobie go teraz tak spleciemy. Aha, dobra. Czyli kabel teoretycznie spełnia swoje oczekiwania. Za trzynaście złotych jest to bardzo do-, dobry kabel. No i ja już go nie umiem zrolować, więc tego nie zrobię, więc no. Bardzo fajny gadżet. Oczywiście jeśli spodobał się ten film, to dajcie łapkę w górę, bo bardzo mi to pomoże, a wy będziecie mogli czuć się ludźmi, którzy mają swoją opinię na każdy temat. Dobrze, wróćmy do tych słuchawek. Mi się wydaje, że już się trochę naładowały. Oczywiście przepraszam za syf, te kable, te myszki, wszystkie. Yy, już sobie odłożymy na bok. Bardzo mi się ogólnie podobają te gadżety z Chińczyka, bo nie są drogie, a kurde, porządne, porządne, porządne. Naprawdę, do pięciu dyszek można mieć fajne rzeczy. Wystarczy, wystarczy, wystarczy stówka, żeby tam pójść i naprawdę jest super, nie? Yy. Więc dobrze, przetestujmy. Ja wam powiem mniej więcej, jak to brzmi. No bo niestety nie będę wam w stanie za bardzo powie-, pokazać, jaki to jest dźwięk, no ale... Mm, no ale... No tak to, tak to jednak musi być, nie? Dobrze. Zakładamy. Tutaj pięknie. Pokażę wam ino, jak leży. O kurde. Zapomniałem o jednej rzeczy. Kurde. Źle coś zrobiłem. Oczywiście wracając do słuchawek, mamy jeszcze do nich kabelek, więc bardzo fajnie, przydatna sprawa. Zawsze do kolekcji się przyda. Dobrze, sprawdzamy. Teraz sobie ja je założę pięknie i będziemy patrzeć, jak to działa. No i takimi krokami zbliżamy się do podsumowania. Słuchawki, jakość, cena, super. Słuchałem z nich chwilę muzyki. Ja jestem w stanie powiedzieć, jest super.
Jakość po prostu niesamowita. Oczywiście niesamowita pod względem ceny jakości, nie? Bo za cztery, za pięćdziesiąt złotych nie kupimy lepszych słuchawek. Do tego mamy takie nauszniczki i jeszcze gdzieś jest do nich kabel, ale no już go zgubiłem, więc długo nie pokorzystałem. Ale nie, no spokojnie znajdzie się. Tu mamy myszkę z przyciskiem D P I. Ta myszka ogólnie jest bardzo ładnie wykonana, spoko, bardzo mi się dobrze w rękach trzyma. W porównaniu tą z Logitecha, to powiem szczerze, kurde, fajna myszka. Wygodna bardzo. Więc yy, myszka jak za dwadzieścia trzy złote. Tak, dwadzieścia trzy złote, dobrze mówię chyba, nie? No, dwadzieścia, bo przepraszam. dwadzieścia trzy złote, bardzo dobra cena. A to jest ten kabel. Super. Spra- będzie, będzie się dobrze sprawował, czuję. Przydaje się. Widzę, że tutaj... Ej, tu są jakieś zabrudzenia w ogóle. Ha! Dostałem używany kabel, nie no dobra, ale bez jaj, no. Jest fajny oplocik. Bardzo powiem, bardzo mi się podobają. Więc dziękuję za oglądanie. No i witam, widzimy się w następnym odcinku. Cześć.